Cześć, Jakub Wyrębski, witam Was w kolejnym odcinku naszego Wyzwanie to mieszkanie, czyli jak kupić mieszkanie. Znaczy nie, jak odłożyć pieniądze na mieszkanie, tak powinno się nazywać. Cel znany, słoik znany, kolejna stówka ląduje w słoiku. I teraz w ramach porannej rozgrzewki mózgu znowu, co można kupić za 100 zł. Bierzemy sobie tym razem dział konsole wynotowany, bezprzewodowy gamepad. Może przydatna rzecz. Dysk twardy 500 GB do Xboxa. Przydatna rzecz, nie mamy. Kontroler Move do PlayStation. Też nie mam, bo tu wrzuciłem stówkę. Słuchawki z mikrofonem do Xboxa. Kurczę, drogie słuchawki, no ale może do Xboxa takie drogie. Dobra, też nie kupiłem, bo tu jest stówka. Okej, to tyle. Zapraszam na jutro. Na razie, cześć.